Witajcie, kochani przyjaciele i wspaniała rodzino tego kanału. Wiem, że czekałeś na to nagranie, wiem, że czekałaś na ten moment, bo w twoim sercu odzywa się pewne pragnienie, pewna tęsknota za tym, żeby wreszcie rozplątać te węzły, które blokują twoją drogę zawodową, prawda? A jeśli czujesz, że twoja kariera jest jak labirynt pełen przeszkód, niejasności, niewykorzystanych szans, to wiedz, że nie jesteś sam. I co więcej, mam dla ciebie coś absolutnie wyjątkowego. Coś, co może całkowicie odmienić twoją perspektywę i otworzyć drzwi, o których nawet nie śmiałeś marzyć. Od razu mówię, bez owijania w bawełnę, od czego musisz zacząć. Musisz zacząć od zaufania. Ale nie takiego zwykłego zaufania, które opiera się na ulotnych nadziejach. Mówię o zaufaniu, które ma swoje korzenie głęboko w wierze, w przekonaniu, że istnieje siła, która jest w stanie rozplątać każdy, najciemniejszy i najbardziej upiorny węzeł. A dzisiaj, w tym krótkim, ale niezwykle potężnym różańcu do Matki Bożej rozwiązującej węzły, pokażę Ci, jak właśnie to zaufanie w połączeniu z intencją może dosłownie przesuwać góry i otworzyć Twoje drogi zawodowe w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłeś. Jeśli Twoje serce bije szybciej na myśl o tym, to znaczy, że jesteś we właściwym miejscu. Zostań ze mną do końca, bo to, co odkryjemy razem, zmieni Twój świat. Czy czujesz czasem, że Twoja droga zawodowa jest jak stara, zardzewiała maszyna, która co chwilę się zacina, mimo Twoich najlepszych starań, mimo Twojej ciężkiej pracy i Twojego zaangażowania? Czy obudziłeś się kiedyś rano z uczuciem przytłoczenia, z myślą, że stoisz w miejscu, że coś cię blokuje, że jakieś niewidzialne siły uniemożliwiają ci rozwój, awans, znalezienie pracy, która naprawdę by cię spełniała? To uczucie jest powszechne, a wielu z nas doświadcza go w różnych momentach życia. Nazywamy to węzłami. Węzły to nie tylko problemy, to sploty okoliczności, lęków, niepewności, a nawet duchowych blokad, które wydają się być tak mocno zaciśnięte, że ich rozplątanie wydaje się niemożliwe. Pozwól, że opowiem Ci historię. Historię, która nie jest moją osobistą, ale którą słyszałem od tysięcy ludzi, którzy do mnie piszą, którzy szukają pomocy. Poznałem kiedyś kobietę, nazwijmy ją Anna. Anna była wybitnie utalentowaną specjalistką w swojej dziedzinie, z ogromnym doświadczeniem i pasją do tego, co robiła. Jednak przez ostatnie pięć lat czuła się, jakby była uwięziona w złotej klatce. Jej praca była stabilna, ale nie dawała jej żadnej satysfakcji.
Nie było możliwości awansu, nie było miejsca na kreatywność, a jej pomysły były notorycznie ignorowane. Każda rozmowa z szefem kończyła się obietnicami bez pokrycia. Czuła, że jej potencjał marnuje się każdego dnia, a jednocześnie bała się odejść, bo perspektywa zmiany w wieku czterdziestu kilku lat wydawała się przerażająca. Strach przed nieznanym, przed brakiem bezpieczeństwa, przed porażką był dla niej jak gigantyczny węzeł, który ściskał jej gardło i dusił każdy pęd do zmiany. Anna, podobnie jak wielu z was, czuła się bezsilna. Zaczęła tracić wiarę w siebie, w swoje umiejętności, w to, że kiedykolwiek uda jej się znaleźć pracę marzeń. Jej pewność siebie spadała z każdym dniem, a frustracja rosła. To nie było tylko zmęczenie pracą, to było głębokie poczucie, że utknęła, że jej życie zawodowe, a co za tym idzie, często i osobiste, jest w potrzasku. Czy to brzmi znajomo? Czy te uczucia rezonują z Twoim własnym doświadczeniem? Jeśli tak, to wiedz, że to jest ten moment, w którym możesz podjąć decyzję o zmianie. To jest ten moment, w którym możesz powiedzieć stop i zacząć szukać rozwiązania. A to rozwiązanie, choć wydaje się proste, jest niezwykle potężne, bo wywodzi się z głębi duchowej tradycji i ma potwierdzenie w setkach, tysiącach świadectw. Ale zanim przejdziemy do konkretów, zanim odkryjemy razem, jak Matka Boża rozwiązująca węzły może stać się Twoją przewodniczką i wsparciem na ścieżce zawodowej, musimy zrozumieć, czym tak naprawdę są te węzły. W psychologii behawioralnej często mówimy o wzorcach myślowych, o utrwalonych przekonaniach, które są jak mentalne węzły. Na przykład, nie jestem wystarczająco dobry, nie zasługuję na sukces, zawsze mi się nie udaje, jestem za stary, za młody, nie mam szczęścia. Te przekonania zagnieżdżają się w naszym umyśle, tworząc blokady, które manifestują się w świecie fizycznym jako brak ofert pracy, niepowodzenia w rozmowach kwalifikacyjnych, konflikty w pracy czy stagnacja. To są psychologiczne węzły. Ale są też węzły duchowe. Czasem czujemy, że jesteśmy ofiarami niesprawiedliwości, że ktoś rzucił na nas urok, że karma nas dogania, albo że po prostu Pan Bóg o nas zapomniał. To są przekonania, które również paraliżują naszą zdolność do działania i otwierania się na Boże błogosławieństwo. A prawda jest taka, że jesteśmy istotami duchowymi i psychologicznymi jednocześnie. Nasze ciało, umysł i dusza są ze sobą nierozerwalnie połączone. Kiedy jeden element jest zablokowany, wpływa to na wszystkie pozostałe.
Kiedy masz węzły w sferze zawodowej, cierpi na tym Twoje poczucie wartości, Twoje relacje, Twoje zdrowie. To jest błędne koło, które musimy przeciąć. I to właśnie tutaj wkracza Matka Boża rozwiązująca węzły. Ta szczególna forma nabożeństwa, choć może wydawać się prosta, jest niezwykle głębokim narzędziem transformacji. Nie jest to jedynie religijna praktyka, ale potężny akt intencji, skupienia i zaufania, który ma udowodniony wpływ na naszą psychikę i, co najważniejsze, na otwarcie nas na łaskę Bożą. Badania nad neuroplastycznością mózgu pokazują, że powtarzalne modlitwy, medytacje, skupienie na pozytywnych afirmacjach mogą dosłownie zmieniać strukturę naszego mózgu, tworząc nowe ścieżki neuronalne. W kontekście wiary modlitwa to nie tylko prośba, to również kreowanie rzeczywistości poprzez wiarę. Matka Boża rozwiązująca węzły w swej istocie jest symbolem. Symbolem nadziei dla tych, którzy stracili nadzieję. Symbolem siły dla tych, którzy czują się słabi. I symbolem rozwiązania dla tych, którzy widzą tylko problemy. Obraz Maryi, która delikatnie rozplątuje supły z długiej wstęgi, jest wizualną metaforą tego, co dzieje się w twoim życiu, kiedy zaczynasz z nią rozmawiać i ją prosić o pomoc. Ona nie rozwiązuje ich siłowo, nie przecina ich. Ona je delikatnie, cierpliwie rozplątuje, krok po kroku, węzeł po węźle. Zastanów się, jakie węzły blokują twoją drogę zawodową? Czy to brak pracy, czy to toksyczne środowisko, czy to niemożność awansu, czy to problemy finansowe, które wynikają z braku stabilności zawodowej? A może to wewnętrzny strach, brak wiary w siebie, syndrom oszusta, który sprawia, że sabotujesz własne szanse? To są konkretne węzły, które możesz powierzyć Matce Bożej. A obietnica jest prosta, ona je rozwiąże. Ale jak to dokładnie działa? Jak ten krótki różaniec, to proste narzędzie, może odmienić Twoją karierę? Chodzi o połączenie trzech potężnych elementów: wiary, intencji i działania. Po pierwsze, wiara. Kiedy modlisz się do Matki Bożej rozwiązującej węzły, nie robisz tego z poczucia beznadziei, ale z głębokim przekonaniem, że ona Cię słyszy i może Ci pomóc. Wiara otwiera Cię na przyjęcie łaski. To jak otwarcie okna w dusznej sali. Po drugie, intencja. Kiedy powierzasz jej konkretny węzeł, precyzyjnie definiujesz problem. To nie jest ogólne pomóż mi. To jest Matko Boża, proszę Cię o rozwiązanie węzła, który polega na tym, że nie mogę znaleźć pracy w mojej branży od sześciu miesięcy, pomimo wysłania stu C V. Im precyzyjniejsza intencja, tym mocniejsze skupienie Twojej energii.
Po trzecie, działanie. Modlitwa nie zwalnia cię z działania. Wręcz przeciwnie, modlitwa daje ci siłę, inspirację i odwagę do podjęcia właściwych kroków. To ona rozjaśnia twoje myśli, daje ci pomysły, prowadzi cię do odpowiednich ludzi, otwiera cię na nowe możliwości. Ale ty musisz chcieć iść za tą inspiracją. Pamiętam historię Marka, inżyniera, który od lat marzył o pracy w międzynarodowej firmie. Wysyłał C V, chodził na rozmowy, ale za każdym razem coś szło nie tak. Był sfrustrowany, zrezygnowany. Któregoś dnia usłyszał o Matce Bożej rozwiązującej węzły. Początkowo był sceptyczny, ale z braku innych opcji postanowił spróbować. Zaczął odmawianie różańca, powierzając Maryi konkretny węzeł. Brak możliwości rozwoju w mojej obecnej firmie i niemożność znalezienia wymarzonej pracy w globalnej korporacji. Co się wydarzyło? Po kilku tygodniach, podczas jednej z rozmów kwalifikacyjnych, poczuł niezwykły spokój. Odpowiedzi same cisnęły mu się na usta, a jego pewność siebie była na zupełnie innym poziomie. Dostał tę pracę. Ale to nie był koniec. Zrozumiał, że modlitwa nie tylko otworzyła mu drzwi, ale także pomogła mu rozpoznać i rozwiązać wewnętrzny węzeł strach przed odrzuceniem, który wcześniej paraliżował go na rozmowach. To była podwójna transformacja, zewnętrzna i wewnętrzna. Może myślisz teraz, ale ja już tyle razy się modliłem i nic się nie zmieniło. I rozumiem to. Często nasza modlitwa jest tylko prośbą, a nie aktem całkowitego zaufania. Matka Boża rozwiązująca węzły uczy nas cierpliwości, wytrwałości i głębokiego zawierzenia. Ona nie zawsze działa natychmiast i spektakularnie. Czasem delikatnie przesuwa elementy układanki, zmienia twoje podejście, otwiera ci oczy na coś, czego wcześniej nie widziałeś. Daje ci wewnętrzny spokój, który pozwala ci działać z poziomu wiary, a nie z poziomu lęku. Tutaj jest coś, czego nikt ci nie powie. Sekretem jest to, że kiedy powierzasz swoje węzły Maryi, tak naprawdę otwierasz się na Boży plan dla ciebie. Bóg ma dla każdego z nas wspaniałe plany, plany pełne nadziei i przyszłości, jak mówi prorok Jeremiasz. Ale często nasze lęki, nasze przekonania i nasze węzły blokują nam dostęp do tych planów. Modlitwa do Matki Bożej rozwiązującej węzły jest jak klucz, który otwiera te drzwi, pozwalając Bożemu światłu zalać Twoją ścieżkę zawodową. Więc jak to zrobić? Jak praktycznie użyć tego krótkiego różańca, by otworzyć swoje drogi zawodowe? Po pierwsze, potrzebujesz różańca.
Nie musi być specjalny, wystarczy ten, który masz. Po drugie, potrzebujesz jasnej intencji. Zastanów się, który węzeł w twojej karierze jest dla ciebie najważniejszy do rozplątania w tej chwili. Nazwij go. Wypowiedz go na głos. Zapisz go. Na przykład, Matko Boża, proszę Cię o rozwiązanie węzła mojego lęku przed zmianą pracy. Matko Boża, proszę Cię o rozwiązanie węzła braku satysfakcji w mojej obecnej posadzie i wskazanie mi drogi do pracy spełniającej moje pasje. Albo Matko Boża, proszę Cię o rozwiązanie węzła braku możliwości awansu w firmie X i otwarcie mi drzwi do godziwego wynagrodzenia i rozwoju. Bądź konkretny. Następnie zacznij odmawiać różaniec. Może to być jedna dziesiątka, może trzy, może cały. Ważniejsza od ilości jest jakość i intencja. Podczas każdej dziesiątki medytuj nad swoim węzłem i wyobrażaj sobie, jak Maryja delikatnie go rozplątuje. Możesz wizualizować wstęgę swojego życia zawodowego, która jest pełna supłów. Z każdym zdrowaś Mary Jo, wyobrażaj sobie, jak jeden supeł rozluźnia się i znika. To jest potężna wizualizacja, która angażuje Twój umysł, Twoje emocje i Twoją duszę. Pamiętaj, że każdy z nas jest wyjątkowy, stworzony na obraz i podobieństwo Boże, z unikalnymi talentami i zdolnościami. Twoja intuicja, ten wewnętrzny głos, który Cię tu przyprowadził, jest darem. Słuchaj go. Nie pozwól, aby strach czy wątpliwości stłumiły ten głos. Twoje potencjał jest nieskończenie większy, niż sobie wyobrażasz. Jesteś stworzony do czegoś ekstraordynaryjnego, a twoja historia nie kończy się na obecnych trudnościach. Twój najlepszy czas dopiero nadejdzie. Dajcie mi znać w komentarzach, z jakiego miejsca na świecie oglądacie to nagranie i czy ta wiadomość rezonuje z waszym sercem. To pomaga mi zrozumieć naszą rodzinę tutaj i tworzyć treści jeszcze bardziej transformujące i odpowiadające na wasze potrzeby. Wasze świadectwa są inspiracją dla tysięcy innych ludzi. Teraz przejdźmy do konkretnego aktu zawierzenia i modlitwy. Matka Boża rozwiązująca węzły czeka. Ona chce ci pomóc. Ona jest twoją matką, a matka zawsze chce dobra dla swoich dzieci. A ty jesteś jej dzieckiem. Przyjmijmy postawę modlitewną, jeśli możesz, uklęknij, usiądź wygodnie, zamknij oczy i skup się na swoim oddechu. Poczuj spokój, który zstępuje na ciebie. Oddaj ten moment Matce Bożej. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Otwórzmy nasze serca i razem z Maryją, naszą ukochaną Matką, rozwiążmy te węzły, które blokują nasze drogi zawodowe.
Modlitwa wstępna do Matki Bożej rozwiązującej węzły. O, Mary Jo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka, które Cię wzywa, Matko, której dłonie niestrudzenie rozplątują węzły naszego życia. Z miłosierdziem spójrz na mnie i przyjmij do swych świętych rąk ten węzeł mojej drogi zawodowej, który mnie dusi, uniemożliwia rozwój i odbiera mi radość. Ty znasz wszystkie moje węzły. Węzły, które sprawiają, że utknąłem, utknęłam, że moja kariera jest w zastoju, że nie widzę wyjścia. Matko, która otrzymałaś od Boga całą moc do rozplątywania węzłów, spójrz na ten, który mnie paraliżuje i rani. Proszę Cię, rozwiąż go swoją macierzyńską miłością. Uwolnij mnie od wszystkich konsekwencji tego węzła. Przybądź mi z pomocą, Matko moja droga, i wstaw się za mną do Twego Syna Jezusa, mojego Pana. Amen. Teraz odmówimy krótki różaniec, skupiając się na rozplątywaniu tych zawodowych węzłów. Odmówimy jedną dziesiątkę różańca, powierzając jej swój konkretny węzeł. Na początku wierzę w Boga Ojcze nasz, trzy razy zdrowaś Mary Jo, chwała Ojcu na dużym paciorku mówimy. O, Matko Boża rozwiązująca węzły, ufam w Twoją moc i miłość. Błagam Cię, rozwiąż węzeł. Na małych paciorkach mówimy, Mary Jo, rozplątująca węzły, módl się za mną. Po dziesięciu razach kończymy. Chwała Ojcu teraz, w głębokiej ciszy, poświęć chwilę na wizualizację. Wyobraź sobie, jak Maryja bierze w swe dłonie wstęgę Twojego życia zawodowego. Widzisz na niej ten właśnie węzeł, który cię gnębi. Patrz, jak jej delikatne palce zaczynają pracować. Powoli, z niezwykłą cierpliwością, rozluźnia każdy splot. Czujesz ulgę, widzisz, jak napięcie znika. Węzeł rozplątuje się, a wstęga staje się gładka i swobodna. Czujesz w sobie nową energię, nową nadzieję. Droga przed tobą staje się jasna, a drzwi, które były zamknięte, zaczynają się otwierać. Teraz pomódlmy się na zakończenie. O, Mary Jo, Matko Boża rozwiązująca węzły, dziękuję Ci za Twoją nieustającą pomoc i miłość. Dziękuję Ci za to, że nie zostawiasz mnie samego samej w moich zmaganiach. Zawierzam Ci moje życie zawodowe, moje talenty, moje aspiracje i wszystkie moje obawy. Wiem, że z Tobą u boku, z Twoją macierzyńską opieką, mogę pokonać każdą przeszkodę. Ufając Tobie, ufam Bożej opatrzności. Proszę, prowadź mnie, oświecaj moje kroki, inspiruj moje decyzje i otwieraj mi te drzwi, które są dla mnie najlepsze według Bożej woli. Daj mi odwagę, aby podążać za Twoimi wskazówkami i siłę, aby działać z wiarą. Niech Twoje błogosławieństwo towarzyszy mi każdego dnia. Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochana duszo, wiesz, że to nie koniec. To dopiero początek nowej drogi. Pamiętaj, że Matka Boża jest z Tobą zawsze. Nie tylko wtedy, gdy się modlisz, ale w każdej chwili Twojego życia. Ona słucha, ona działa, ona prowadzi. Twoja wiara jest jak światło, które rozprasza ciemność. Twoje intencje są jak nasiona, które zasiejesz w żyznej glebie. Twoje działania są jak woda, która sprawi, że te nasiona wyrosną. Niech ta modlitwa będzie dla Ciebie jak most, który przeprowadzi Cię przez rzekę zwątpienia do brzegu pewności i obfitości. Twoja historia nie jest jeszcze napisana do końca, a najlepsze jej rozdziały dopiero przed Tobą. Jesteś stworzony do sukcesu, do radości, do spełnienia. Masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by osiągnąć swoje zawodowe marzenia. To jest Twoje dziedzictwo, daną Ci przez Boga. Jeśli ten różaniec, ta modlitwa, to przesłanie dotknęło Twojego serca, jeśli poczułeś choć iskierkę nadziei, to proszę, nie zatrzymuj tego dla siebie. Udostępnij ten film komuś, kto, tak jak ty, może potrzebować wsparcia i nadziei w swojej drodze zawodowej. Jestem pewien, że znasz kogoś, kto zmaga się z podobnymi węzłami. Bądź dla niego aniołem nadziei. Pamiętaj, aby subskrybować ten kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych transformujących treści, które pomogą Ci rozwijać się duchowo, emocjonalnie i zawodowo. Każde nagranie to kolejny krok na Twojej drodze do pełni życia. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż, na pewno znajdziesz w moich innych filmach wiele cennych wskazówek, które pogłębią Twoje zrozumienie siebie i swojego potencjału. Poszukaj nagrań o mentalności obfitości, o budowaniu pewności siebie, o tym, jak rozpoznać swoje prawdziwe powołanie. One są naturalnym uzupełnieniem tego, co właśnie przeszliśmy razem. Zostaw komentarz poniżej. Napisz, jaki węzeł powierzyłeś, powierzyłaś Maryi i co czujesz po tej modlitwie. Twoje świadectwo może być inspiracją dla setek, tysięcy ludzi. Dzielmy się tym dobrem. Dzielmy się tą nadzieją. Razem tworzymy potężną wspólnotę. Pamiętaj, że jesteś kochany, kochana. Jesteś cenny, cenna. Jesteś stworzony, stworzona do wielkich rzeczy. Nigdy nie trać nadziei, bo z Maryją u boku, z Bogiem w sercu, każdy węzeł może zostać rozwiązany. Węzeł po węźle, krok po kroku, ku Twojej pełni. Niech Bóg Cię błogosławi i prowadzi. Do zobaczenia w kolejnym filmie.